Dzień dobry. Witamy na kanale sklepu internetowego skleptechniczny.pl. W dzisiejszym odcinku chcemy Państwu zaprezentować, jak poprawnie myć pistolet lakierniczy. Pistolet musi być dokładnie umyty zaraz po zakończeniu lakierowania. Nie powinno się dopuścić do zaschnięcia resztek farby w pistolecie. Zaczynamy od wylania pozostałości farby ze zbiornika lakierniczego do przygotowanego wcześniej pojemnika. Następnie wlewamy rozpuszczalnik do zbiornika farby i naciskamy spust pistoletu. Spowoduje to wypłukanie luźnych resztek farby z komory lakieru. Trzymamy spust, aż z dyszy zacznie wypływać czysty rozpuszczalnik. Nie zaleca się całkowitego zanurzenia pistoletu w rozpuszczalniku i przepłukiwania kanałów powietrznych. Przy takim myciu rozpuszczalnik z resztkami farby dostaje się praktycznie do wszystkich miejsc w pistolecie, gdzie nie powinno go być. Kanały powietrzne, gwinty, elementy regulacyjne. Po odparowaniu rozpuszczalnika resztki farby zostają na powierzchni, co może prowadzić do zniszczenia gwintów regulacji, zwężeń kanałów powietrznych, uszkodzenia uszczelnień. Dodatkowo farba, która się osadziła, zacznie w końcu odpadać. Pod wpływem ciśnienia powietrza zacznie być wyrzucana na malowane elementy. Teraz należy zdemontować iglicę, wyciągając ją od tyłu pistoletu. Następnie odkręcamy napowietrzacz. Kolejnym krokiem może być demontaż dyszy materiałowej. Tutaj jednak wszystko zależy od użytego materiału. Wielu lakierników nie odkręca tej dyszy po każdym malowaniu w przypadku użycia lakierów bazowych i bezbarwnych. Każdy z odkręconych elementów należy osobno umyć za pomocą rozpuszczalnika i miękkiego pędzla. Do czyszczenia dysz nie wolno używać drucianych szczotek. Można użyć specjalnych wyciorów. Należy pamiętać, aby umyć każdy element, który miał kontakt z farbą. Nie tylko dyszę, ale również zbiornik wraz z pokrywą i korkiem, czy gwint, do którego zbiornik był przykręcony. Wyczyszczone elementy po myciu można przedmuchać sprężonym powietrzem. Jeżeli została odkręcona dysza materiałowa, należy komorę lakierów wewnątrz pistoletu wyczyścić wyciorem. Wymyte elementy następnie można osuszyć np. ręcznikiem jednorazowym. Bezwzględnie należy ostrożnie obchodzić się z iglicą.
Zaleca się czyszczenie pistoletu specjalnymi zestawami przeznaczonymi do tych celów. Miękkie pędzle, szczotki, wyciory. Bardzo łatwo jest uszkodzić dyszę powietrzną oraz dyszę materiałową przez czyszczenie zbyt twardymi szczotkami, np. drucianymi, lub przetykanie ich ostrymi narzędziami. Należy pamiętać, że pistolet lakierniczy jest narzędziem precyzyjnym i każde użycie zbyt twardych lub nieprzystosowanych narzędzi do czyszczenia może spowodować niewidoczną dla oka zmianę kształtu otworów, co będzie skutkować zmianą jakości strumienia farby. Nie należy czyścić iglicy papierem ściernym lub podobnymi narzędziami. Iglica, tak jak cały pistolet, jest bardzo precyzyjnie wykonana. Ingerencja w jej zewnętrzną strukturę przez porysowanie jej twardym narzędziem lub chociażby delikatne wygięcie powoduje, że iglica nie będzie się już do niczego nadawać. Zmiana parametrów fizycznych doprowadzi do braku szczelności iglicy z dyszą farby. Będzie się to objawiać pluciem pistoletu przez gromadzenie się farby na dyszy. Uszkodzona w taki sposób iglica i w konsekwencji dysza mogą na pierwszy rzut oka wyglądać poprawnie, ale niestety nie ma już możliwości ich naprawy. Teraz trzeba zmontować pistolet ponownie. Najpierw dysza materiałowa, potem napowietrzacz, następnie iglica. Po zmontowaniu pistoletu można nalać jeszcze raz do zbiornika lakieru rozpuszczalnik, podpiąć pistolet pod źródło sprężonego powietrza i przepuścić rozpuszczalnik przez pistolet tak, jakby się lakierowało. Pozwoli to na usunięcie wszystkiego, co mogło jeszcze pozostać w środku.
Wszystkie pistolety lakiernicze dostępne w naszej ofercie znajdziecie Państwo na www.skleptechniczny.pl. Linki do najpopularniejszych pistoletów znajdziecie Państwo w opisie filmu. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, gdzie regularnie będą pojawiać się filmiki na temat naszych najciekawszych produktów.